To widowisko obrzędowe, znane również jako jedlińskie kusaki, jest jednym z nielicznych wciąż kultywowanych i żywych zwyczajów zapustnych w Polsce. Co roku w tak zwany kusy wtorek, czyli w ostatni wtorek przed Wielkim Postem, mieszkańcy i goście Jedlińska gromadzą się na miejskim rynku, aby symbolicznie pożegnać karnawał i przygotować się na nadchodzący czas refleksji. Obrzęd ścięcia śmierci ma głębokie historyczne korzenie, sięgające prawdopodobnie XVI lub XVII stulecia. Udokumentowana historia tego zwyczaju jest jednak ściśle związana z 1778 rokiem, z którego wywodzi się sama tradycja. Najstarsza wzmianka dotycząca tego zwyczaju pochodzi z 1860 roku.
Gmina Jedlińsk z tego bardzo słynie obrzędu ludowego. Przed Środą Popielcową właśnie w ten tutaj kusy wtorek no, odbywa się cały obrzęd na rynku w Jedlińsku. Do tego przygotowujemy się już od wielu, wielu tygodni. Cała inscenizacja w ogóle tak naprawdę i nasi aktorzy, i tu chciałbym podkreślić, że wszystkimi aktorami są mężczyźni, nawet rola kobieca jest odgrywana przez mężczyznę.
Widowisko ma charakter wybitnie teatralny. Spośród wszystkich obrzędów zapustnych, które przetrwały do dzisiejszych czasów, ma ono najbardziej rozwiniętą formę inscenizacyjną. Przebrane osoby można zauważyć na ulicach Jedlińska już od rana. To m.in. diabełki, policjanci, cwętkarze, cyganki. Niektóre osoby odgrywają tę rolę od lat, z pokolenia na pokolenie, z dziadka na ojca, z ojca na syna. Występujący w widowisku panowie posiadają umiejętności teatralne. Słowa wypowiadają z pamięci, nie z kartki.
Co bardzo ważne, istotne jest i w ogóle w przekazie naszej tej tradycji, to jest to, że właśnie zostaje schwycona śmierć na tutaj terenie gminy Jedlińsk, w samym Jedlińsku. Kat i ławnicy osądzają ją, kat ją gładzi mieczem. A co w taki sposób dla lokalnej społeczności? To przede wszystkim to, że śmierć odchodzi, że śmierć została zgładzona, to, że będzie zdrowie i tego wszystkiego chyba życzyłbym sobie i wszystkim mieszkańcom, tego zdrowia, ale spokoju, radości. Śmierć później odjeżdża za zaprzęgiem konnym do księdza proboszcza lokalnej parafii w Jedlińsku, gdzie ksiądz musi no, zgon stwierdzić.
Warto obejrzeć to widowisko. Z takiej okazji korzystali dotąd także obcokrajowcy, m.in. Anglicy, Francuzi czy nawet goście z Egiptu. Najbliższa okazja już we wtorek, 17 lutego. Zamknięcie ulic w Jedlińsku nastąpi o godzinie 12:45. Centrum wydarzeń będzie miejscowy rynek. O 13:00 władzę w miejscowości przejmie burmistrz Pardoła. Klucze do bram Jedlińska przekaże mu wójt Kamil Dziewierz. Samo widowisko ścięcia śmierci zacznie się o godzinie 15:40. Odbędą się występy artystyczne i koncerty. Szczegółowy program wydarzenia znajdziecie na naszym portalu internetowym Co za dzień.